Śniadanie w kamperwanie.
I produkty od naszej pani. Pyszne.
Pyszny dżemik. Z Carnarvon. Gołębie przyszły czyścić okruszki.
Liczyliśmy na emo, a przyszły gołębie, no.
Jest okrutnie gorąco, słuchajcie już. Godzina ósma. Siedzimy w środku, bo padał deszcz, teraz świeci słońce, także na przemian pogoda taka. <clears throat> Zjemy. I może do basenu wskoczymy, żeby się trochę ochłodzić. I będziemy jechać do Parku Narodowego dzisiaj, zwiedzać wszystkie plaże Parku Narodowego po drugiej stronie. I kąpać się, chłodzić w wodzie. Chyba dzisiaj cały dzień spędzimy w oceanie, tak mi się wydaje.
Mi się też tak wydaje.
Słuchajcie, wakacje w kamperwanie to nie są wakacje na Bali, to na pewno, mogę już teraz wszystkim powiedzieć. Dużo ciężkiej pracy tutaj y, trzeba w to wszystko włożyć. Więc cierpliwości jak najbardziej, mała przestrzeń.
Cierpliwości.
Jeżeli podróżujecie z kimś, no to trzeba bardzo mieć dużo cierpliwości, zwłaszcza jeżeli to jest większa grupa.
Piękne, piękne fryzury.
Tak, piękne fryzury to jest mały pikuś. Rozkładanie i składanie całego sprzętu, łóżka i wszystkiego zajmuje trochę czasu. Co rano jest ta sama rutyna, tak jak już mówiłam wcześniej. Przygotowanie śniadania nawet to też trzeba to wszystko rozplanować, bo przestrzeń kuchenna jest bardzo mała, więc tyłem, przodem, rakiem się chodzi tutaj, różne tu pozycje przyjmujemy. Um,
Temperatura w aucie.
Temperatura w aucie jest bardzo wysoka, w nocy jest bardzo ciężko. Dzisiaj zostawiliśmy wszystkie otwarte praktycznie okna, włącznie z klapą z tyłu i tutaj drzwiami bocznymi też, żeby mieć troszeczkę przewiewu, bo nie mamy klimatyzacji jako takiej. Mamy klimatyzację w, w kabinie oczywiście, ale nie mamy... Są tutaj kamperwany, które mają swoją własną klimatyzację, jest im na pewno dużo łatwiej. E, coraz goręcej, więc zobaczymy, jak będziemy jechać dalej na północ. Może zdecydujemy się, że jakąś jedną noc spędzimy jednak w jakimś Y H A. Jak już nie będziemy mogli wytrzymać w kamperwanie oczywiście. Co jeszcze? <clears throat> Maciuś, co byś jeszcze dodał do tego wszystkiego?
Wilgotność powietrza.
Hmm.
Wychodzisz spod prysznica, robisz trzy kroki i możesz z powrotem wejść pod prysznic.
Dokładnie. Bardzo duża wilgotność powietrza sprawia, że branie prysznica tak naprawdę nie ma większego sensu. <laughs> Zapach się na chwilę zmienia.
Sens psychologiczny.
Sens psychologiczny jedynie, tak? Na chwileczkę zapach się zmienia, ale na jakieś piętnaście minut maksymalnie.
Teraz jest chyba w, w granicach dziewięćdziesięciu czterech procent wilgotność powietrza.
Wilgotność powietrza, tak, dokładnie. A nie, nie jesteśmy jeszcze w Darwin, więc y, mogę, możemy sobie tylko wyobrazić, co się będzie działo dalej. No dobra, powolutku kończymy śniadanko.
No i te spędy, tak jak tu możesz pokazać.
Tak, na, kampa- na kempingach.
Dzieci.
No ale to dlatego, że trafiliśmy akurat na, na okres wakacji. Jest teraz school holiday. No i jeszcze idzie Wielkanoc, dlatego tak jest. I tak nie ma pełnego campgroundu tutaj, nie ma pełnego kempingu, ale jest znacznie więcej ludzi niż na początku, jak mm, zaczynaliśmy naszą podróż, to zdecydowanie. Będziemy się teraz przenosić. Jesteśmy na komercyjnym bardzo kempingu teraz zresztą, e, gdzie jest basen i inne atrakcje dla dzieci, dlatego jest tutaj dużo ludzi. Ale dzisiaj będziemy się przenosić na taki bardziej zaciszny w buszu camping, więc myślę, że będzie dużo, dużo lepiej, nie będzie tu tyle dzieci na pewno. E, dobra, to tyle na teraz. No i zobaczcie, gdyby nie deszcz, to nie poznalibyśmy kolejnego fajnego miejsca w Exmouth, The Social Society. Kawiarnia pełna pyszności, wspaniałości. Możecie kupić tutaj również branded koszulki właśnie z tego miejsca, naturalne produkty, olejki eteryczne, a także poczytać sobie książkę, napić się kawy, posłuchać świetnej muzyki. Koniecznie odwiedźcie, uczyńcie to punktem na swojej mapie, jeżeli przyjeżdżacie do Exmouth. Słuchajcie, niesamowite w Exmouth jest to, że każdy small business tutaj stara się wspierać środowisko i korzystać z produktów z recyklingu. Tutaj ta mała kawiarenka również sprzedaje różnego rodzaju koszulki z nadrukami, tak jak widzieliście wcześniej. Jest tutaj informacja o tym, że nadruki na koszulkach są robione ręcznie, żeby zminimalizować właśnie wpływ na środowisko. Zachęcają też do kupowania oczywiście keep cups, czyli takich kubków, które możemy wielokrotnie używać. Także super pomysły. Cape Range National Park. Pierwszy snorkeling spot to jest Lakeside. Będziemy go wypróbowywać. Podobno e, dla wszystkich, tych, którzy potrafią dobrze pływać i średnio. Niestety droga jest zamknięta, bo padało, popadało trochę deszczu, oni jak zwykle przesadzają, więc musimy tam dojść pieszo. Mamy jakieś trzysta metrów. E, także zaraz będziemy pływać i snorklować i zdam Wam raport, czy warto tutaj popływać właśnie na Lakeside.
Tak, droga zalana. No gdzie ona jest zalana? Oj, oni mają wyobraźnię, naprawdę. Jest kilka kropel wody dosłownie i nie można już wjechać. Także idziemy. Jesteśmy w pełni wyposażeni. Snorkeling masks, krem oczywiście, okulary, czapki, woda. Teraz znowu słońce wyszło, jest upał cholerny znowu. Za chwilę pewnie znowu będzie padał deszcz i będzie burza. Także zmienia się wszystko jak w kalejdoskopie. O. Okej, słuchajcie, dingo. Nasz pierwszy w życiu dingo. Kurczę, podchodzi pod te zabudowania. Pewnie głodny gdzieś szuka tutaj, idzie w naszym kierunku. Uciekamy czy co, Maciusiu?
Nie no, spokojnie. Razem mamy więcej zębów.
Dobra. Maciek się śmieje z moich kapci do pływania. Słuchajcie, sprawdzają się świetnie jak do tej pory, także ja tutaj nic śmiesznego nie widzę. Uuu, zbliżamy się. Gumowce, kapcioszki są jak najbardziej wskazane, bo wiecie, jakby, jakby były jakieś korale bardzo blisko brzegu, to się człowiek nie porani. No i jesteśmy po snorkelingu Turquoise Bay. Zdecydowanie polecamy ten spot na razie. Udało nam się zobaczyć bardzo dużo kolorowych rybek. No i żółwia udało nam się też zobaczyć. Niestety nie nagrałam tego, nie miałam za bardzo jak. Słuchajcie, drift snorkeling tutaj polecamy. Polega to mniej więcej na tym, że są tutaj bardzo silne prądy i zaczynacie snorkowanie od najbardziej wysuniętego na lewo punktu i generalnie idziecie z prądem, aż dotrzecie do brzegu. Super sprawa. Nie trzeba wkładać dużo wysiłku w to, żeby znaleźć się później z powrotem. Zarobiste. Jedziemy dalej. Sprawdzimy jeszcze jeden spot po drodze. No jak tam, jak tam snorklowanie było?
O, niesamowite. Miałem spotkanie z jakąś płaszczką, rodzaj płaszczki, duża, ogromna, długi ogon.
O.
Trochę się musiałem wycofać, bo za blisko byłem, a ten ogon tak, nie wiadomo, ale super, piękna była taka, chyba tygrysia ona się nazywa, bo takie miała cętki duże, takie jest, no nie.
Aha. No tak. No, ale to super. Aha. Jasne. No, ja zrezygnowałam już tutaj z pływania, dlatego że plaża jest bardzo kamienista tutaj.
Piękna.
Oyster Sacks nazywa się. Trzeba bardzo delikatnie wchodzić do wody, bardzo ostre kamienie. E, ja sobie odpoczywałam tutaj w cieniu. No to super, świetne miałeś nurkowanie, brawo!
Life's a foolish game. Do you ever feel the same? Well, maybe we could change. Turn the ship another way. Feel it in the darkness. We're sailing right into those jagged cliffs. Yeah. Some say we've always been insane. Hey, life's a foolish game. Simple equation from an enclosed system. Got the world gone missing. Plus
No i wieczór już u nas. Mieliśmy bardzo intensywny dzień. E, snorkeling, spacer, piękne widoki, blisko natury, dużo dzikich zwierząt widzieliśmy dzisiaj, między innymi dingo i kangury. A teraz czas na wieczorną herbatę i za chwilę spanko, bo jutro bardzo rano musimy wyruszyć. Słuchajcie, chciałam jeszcze powiedzieć, że mają tutaj świetny system na kempingach w ogóle. E, recepcje na kempingach są otwarte tylko do którejś godziny, zazwyczaj do godziny siódmej lub ósmej wieczorem. Także jeżeli przyjedziecie po tej godzinie, to nikogo nie będzie już w recepcji, ale będzie pięknie rozrysowany plan, który będzie na Was czekał, e, na zewnątrz, na którym znajdziecie miejsca parkingowe wolne, m, które można jeszcze zająć, em, i gdzie możecie wpisać po prostu swoje dane, imię, nazwisko, wybrać sobie miejsca, które są wolne, e, zaparkować tam, a zapłacić opłatę rano. Bardzo mi się ten system podoba.